Zgodnie z informacjami C I A, Monako ma najwyższą przewidywaną długość życia, wynoszącą średnio osiemdziesiąt dziewięć paś roku. W Stanach Zjednoczonych wynosi ona około osiemdziesiąt lat, w Kanadzie około osiemdziesięciu dwóch lat, a w Wielkiej Brytanii wynosi około osiemdziesiąt jeden lat. Przewidywana długość życia znacząco się różni na całym świecie, sięgając zaledwie pięćdziesiąt lat w niektórych mniej rozwiniętych krajach. Dlatego filmu zakładamy, że przewidywana przez ciebie długość życia jest powyżej światowej średniej i nie wystąpią problemy zdrowotne ani tragedie, żyjąc aż do osiemdziesięciu dwóch lat. Nie tak źle jest żyć osiemdziesiąt dwa lata na tej planecie jako ty sam, ale jest to liczba od narodzin. Aby obliczyć pozostały czas w twoim życiu, wystarczy odjąć twój aktualny wiek od osiemdziesiątego drugiego. Dlatego wideo przyjmiemy, że masz dwadzieścia dwa lata, co jest typowym wiekiem początku kariery dla wielu ludzi. Odejmując to, pozostaje sześćdziesiąt potencjalnych lat życia, co odpowiada dwudziestu jeden tysięcy dziewięćset dni lub pięćset dwadzieścia pięć tysięcy sześćset godzin. Jednak jeśli śpisz średnio osiem godzin dziennie, sto siedemdziesiąt pięć dwieście z tych godzin mija. Masz około czterdzieści lat przeżytego życia przed sobą. Perspektywa stracenia dwudziestu lat jest przerażająca, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że połowa pracowników w U S A uważa się za niezadowoloną lub nieszczęśliwą w pracy, zgodnie z badaniem z dwa tysiące siedemnastego roku. W innym globalnym badaniu przeprowadzonym w dwa tysiące siedemnastym roku osiemdziesiąt pięć procent pracowników, odpowiadając anonimowo, przyznało, że nie lubi albo nienawidzi swoich miejsc pracy. Jeśli tak, a twoje zadowolenie zależy głównie od weekendu, zobaczmy, co się stanie, gdy usuniemy wszystkie dni robocze z pozostałych czterdziestu lat twojego życia. Przy średniej dwieście sześćdziesiąt dni roboczych w roku, wykluczając święta, odejmując te dni przez najbliższe czterdzieści lat, łączna liczba spadnie z czternastu tysięcy sześciuset do czterech tysięcy dwustu, co oznacza, że zostanie około jedenaście lat. Jeśli planujesz przejść na emeryturę w okolicach sześćdziesięciu trzech lat, możesz argumentować, że powinieneś jak najlepiej wykorzystać te dni. Jednak biorąc pod uwagę, że w U S A sześćdziesiąt osiem procent osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia zmaga się z niepełnosprawnością lub zaburzeniami umysłowymi, ten wiek niekoniecznie jest pełen radości i zabawy. Dlatego moim zdaniem, jeśli chodzi o satysfakcjonujące życie, byłoby stosowne ograniczenie dostępnej ilości dni.
Na początku zwrócimy wszystkie, ale ważne jest, aby wziąć pod uwagę, że po przekroczeniu sześćdziesiątego piątego roku życia tendencja do rozwoju lub nasilenia stanów zdrowia znacząco wzrasta w miarę starzenia się. Jak średnio zgeneralizowana, w ciągu lat po przejściu na emeryturę do śmierci, można zakładać, że osoba ma około dwóch dni dobrego samopoczucia na co siedem dni. Wróćmy do punktu wyjścia z jedenastu lat życia pozostało, nastąpiła przejście z sześćdziesięciu lat do zaledwie jedenastu w życie na weekend. I na pogorszenie się, co jeśli spędzasz weekendy, które nie są tak miłe? Daty, w których zmuszony jesteś do wykonywania obowiązków domowych, opieki nad ogrodem, radzenia sobie ze stresującymi sprawami osobistymi, a nawet pracowania, aby uporządkować wszystko. W tych momentach wydaje się, że kolejny rok, a nawet więcej czasu jest odebrany z twojego życia. Jeśli masz dwadzieścia dwa lata, twoja aktualna oczekiwana długość życia dla życia, jakie chcesz żyć, wynosi około trzydzieści dwa lat. Bez względu na twój wiek, tożsamość czy okoliczności, jeśli żyjesz tylko na weekendy, koncepcja pozostaje ważna. Niezaprzeczalne jest, że wielu nie chciałoby spędzać znacznej części swojego życia, tęskniąc za czymś odległym. W świecie, w którym traci się tyle czasu na opór własnemu czasowi, mało zostaje do cieszenia się chwilą. Dla tych, którzy dostrzegają nadzieję na inne życie, akceptacja tej rzeczywistości graniczy z obłędem. Ale są i obowiązki, których nie możemy ignorować. Istnieją zadania, których musimy wykonać nawet bez chęci. Jednak spędzanie większości czasu w pracy, karierze lub firmie, która nie przynosi nam satysfakcji, to jak angażowanie się w znaczną część naszego życia. Życie jest zbyt krótkie. Nawet jeśli poświęcamy czas na małe, codzienne zadania utrzymania, pozostały czas jest przerażająco ograniczony. Dlatego ważne jest, aby go nie marnować. Bądźmy ostrożni, rozważając wymiany, które dokonujemy w naszym życiu. Nie pozwólmy, aby zewnętrzne wpływy skłoniły nas do oddawania ich bez pytania. Wybierzmy ścieżki, które naprawdę cenimy, nie dając się zwieść chwilowym blaskiem zbędnych opcji. I staramy się zawsze robić wszystko, co w naszej mocy, aby unikać przyjmowania mniej niż zasługujemy lub popełniania dużych błędów, które zmuszą nas do cofnięcia. Jeśli czujesz, że ciągle wyczekujesz z niecierpliwością nadejścia weekendu, tylko po to, by zniknął migiem, i znalazł się z powrotem w punkcie wyjścia w poniedziałek, czekając znowu na cały następny weekend. Jeśli zauważysz, że zbliżasz się do życia, w którym nienawidzisz prawie każdego dnia tego, co robisz, po prostu tracisz czas. Może warto poświęcić chwilę na odkrycie, jak uniknąć marnowania żadnego więcej. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się film i uznałeś go za pomocny, proszę, zostaw kciuka w górę, skomentuj, co sądzisz i jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się na kanał. Regularnie publikujemy nowe filmy, aby pomagać Ci żyć życiem z jasnością i zdumieniem.